Dzień dobry, godzina dziewiąta zero zero. Dzień piąty, piątek. Aktualnie góra do wyjścia wygląda tak. Ech, robimy jakąś kawusię i budzimy się, budzimy. Raport taktyczny dziesiąta trzydzieści osiem, byłem w sklepie, lekkie śniadanko. Ptaszek przyleciał do mnie. Chodź, dostaniesz kawałek, chodź. Chodź na bułeczkę. Przyleciałeś po bułeczkę? Chodź. Ja im śniadanko? Chodź, masz. Masz. No. Moje ćwirki małe. Dobra bułeczka. Zdecydowałem, że dzisiaj idę odcinkiem D z dodatkowym odcinkiem E, tak zwanym Toshhammer. Idę sobie taką dużą drabiną do nieba, która została stworzona w tamtym roku, więc jeszcze nikt tutaj nie był z, z moich znajomych. Więc zahaczam tą drabinkę i później idę sobie e, poziomem E, takim odcinkiem dwudziesto-trzydziestominutowym poziomu E, tak zwanym Toshhammer, czyli e, młot Tora. Powolutku się zbieram i zaraz się widzimy w trasie. Dobra, jesteśmy tu. Odpalamy zegarek. Więc go! To podejście jest wredne. Wredne podejście. Tu se lata gościu. Z tamtej górki przyszedłem, a tam zmierzam.
Tak, ale jestem umęczony. pięćdziesiąt dziewięć minut podejście pod ferratę. Tu dopiero się zaczyna. Uff, to jest dopiero C, później tam będzie D, później będzie tam y, drabina do nieba, y, kurwa, i jeden z pięciu największych, najdłuższych mostów wiszących na świecie. E, więc jeżeli myślicie, że ten widok wam rozpierdala czaszkę, to poczekajcie jeszcze. Dobra, powoli się zaczynamy, to jest tylko podejście dalej. No ale trzeba się zabezpieczyć, bo jest troszkę stromo. Gdy spotkamy się na zakręcie, co z nami będzie? Ragnarok. Jutro. D, E. Dzisiaj. Let's go. Tu się rozdzielamy. Tam jest D, tam jest C. To oczywiście idziemy tam. Hopsa, hopsa, hu, hu, hu. Ale poszedł. Ja pierdolę. Dobra, ziomeczki, raport taktyczny. Jest godzina siedemnasta pięćdziesiąt trzy, trzy trzydzieści osiem od podejścia, osiemset osiemdziesiąt dwa metry. Zrobiliśmy jeden mostek, mostek linowy, drabinkę i teraz kierujemy się tu.
The eight Line Project. Dzień numer piąty, ferrata numer pięć, Torshammer zaliczona. Jest godzina osiemnasta dwadzieścia sześć, cztery dwanaście od zaczęcia podejścia, wysokość dziewięćset trzydzieści siedem. Raport taktyczny jest godzina dziewiętnasta czterdzieści dziewięć, jestem już na dole. Kolejki wam nie nagrałem, gondoli wam nie nagrałem, ale nagram to jutro, będę na Ragnaroku. Dzisiaj po prostu spotkałem sobie tam Polaka. Pogadaliśmy sobie, obydwoje zrobiliśmy tą poziom E, więc fajnie się gadało. E, wypiliśmy sobie po piwku na górze, bo tam jest restauracja, co wam jutro pokażę. Także wszystko pozytywnie. Teraz lecę na kemping, od razu pod prysznic, później coś zjeść i wychillować. Także dzisiaj dzień zaliczony na sto procent.